Cześć, witam wszystkich. W tym odcinku moim celem jest jak najszybciej umrzeć, kiedy moi łowcy starają się mnie od tego powstrzymać. Jeśli im się to uda, zgarniają punkt, a ten, kto pierwszy zdobędzie 3 punkty, wygrywa cały odcinek. Dawno tego nie nagrywałem, więc proponowałbym rozwalić algorytm tym filmem, a jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę. Powiem wam jeszcze, że ostatnio firma SteelSeries wysłała mi ich sprzęt, na którym grałem w tym odcinku, a skill wzrósł od razu o 100%. A jeśli też chcesz sprawić sobie fajną myszkę lub klawiaturę, to zajrzyj do opisu. Ej, była tu lawa pulka gdzieś dookoła?
Nie.
Nie.
Ej, dobra, bo...
Ucieka!
O, ej.
Nie, na pewno nie było.
Dobra!
Co jest?
<laughs> Dobra.
Dobra, łatwo.
Nie.
Weź go na wędeczkę.
Ale gromadka, ej, dawno
Pokrzam.
Nie czekaj.
Ale nie!
tego nie grałem.
<laughs> Dzięki, że mnie złapałeś.
Wiecie, że te też mnie mogą zabić?
A wiesz, że nie?
O. Wiesz, że tak?
Ej, zabijmy je, zabijmy, zabijmy.
Chodź tu, pszczółka.
Mamy
Nie.
Ej,
O.
go, mamy go!
zapomniałem, że możecie pajęczynami mnie robić.
O.
Odejdź, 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 odejdź.
Biorę go na smycz.
Nie no, git jest, git jest.
Dobra.
Dawaj na slowa.
Czekaj.
O nie!
Tutaj nic nie będzie miał, może tylko wejść na górę.
Po co ja wam dawałem te potki? Kurde.
Dobra.
Gdzie on jest?
Dobra.
Dobra.
Tu. Wchodzi, wchodzi.
Nic nie widzę.
Okej, dobra.
Czemu nic nie widzę?
Dziękuję.
Ale dystans sobie zrobiłem.
Ja
A wiesz, że mam perły.
Jaki dystans.
się zablokowałem, jak ktoś o pajęczynę.
Szybko.
Dobra, leczę.
O kur...
Nie.
Ej, bo ten gość cię wbija, on tam do góry.
4 minuty jeszcze zostały. Dobra.
Rzuciłem mu potkę jakąś.
O nie!
Nie na slowness.
On ma low totalny, on ma low.
Nie!
On zaskoczył, zaskoczył.
Nie!
Na heala, na heala.
Kurde!
Dobrze.
Dobra, ma.
Ja pierdzielę.
Mam tyle healów, że...
Nie!
Co jest? Ej, spróbuję.
Co to było?
Dobra.
Sam siebie!
Próbuję.
<laughs> Mnie też spoko.
Próbuję.
Gąbki, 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 gąbki.
Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck.
Ale perły latają wolno. O nie!
Mam go, mam go, mam go, mam
Nice, nice.
Dobra.
go.
Nie, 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 nie. Dobra, to nie jest taktyka, to nie jest taktyka.
Ej, sam się duszę, sam się duszę.
Chociaż?
Ja też.
Dawaj. Nie, to nie jest taktyka, to nie jest taktyka.
Ej,
Dobra, git, git.
No co jest?
dobra, dawaj go!
Dać go w pajęczyny, w pajęczyny.
Ej, czy ty?
Nie, wystarczy go, spychajcie go do tej dziury.
Dobra.
Uciekł, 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 uciekł.
Ile? 3 minuty?
Łap go, łap go, łap go.
Odejdź.
Dobrze, tak, tak.
Mam go, mam go.
Odejdź, <laughs> odejdź stąd.
Weźcie, dajcie, dajcie.
Oh me.
Dobra.
Dobra.
Ja mam potkę na slowness na niego.
Dobra, ryzykuję.
O nie, nie.
Okej.
No, na mobę, tylko uważajcie.
No nie!
No nie, dostałem potkę na Slownessa.
O nie, o nie, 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 nie,
Ja też!
Uleczcie go, leczcie go, leczcie go.
nie.
Zabudujcie go, zabuduj, zamuruj,
Leci, leci, leci. Dobrze.
Nie, odejdź.
zamuruj. Dobrze, dobrze.
Nice, nice, nice.
Dobra, heal w niego.
Dobra. Odejdź, odejdź, odejdź ode mnie. Ej, zabiję cię.
Dobra, nie walcie mu potek, nie walcie mu potek.
Ej, zabiję cię.
Ej, weź, weź, ej, odejdź, odejdź, weź, weź.
Zabiję cię. Ej, zabiję cię.
Zamuruj, no czemu nikt tego nie zamurował?
Ty, zabiję go.
Czym?
Nie.
O nie. Ej, ej, dobra,
Nie, nie bijcie go, nie
Ej,
no, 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 no.
bijcie, nie bijcie go, nie bijcie go, nie bij go!
a ile czasu? Ile czasu?
Ile czasu, jak tam sagi?
2 minuty 20. Co to jest?
Ile?
<laughs>
Dobra.
Dobra, zrzucamy go tam na dół, zrzucamy go tam na dół.
Czekaj.
Nie, nie pozwólcie mu wyjść stamtąd.
Dobra, dobra.
Ej, nie, bo on...
Sagi za duże problemy, coś widać.
Ale wy jesteście głupi.
Ej, leczcie go, leczcie go, nie!
No co?
On damage sobie zadaje.
No nie.
Wodę, wodę, wodę rozlałem. Woda zniknęła przez gąbkę. Dobrze,
No
Jest, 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 jest.
dobrze, trzymaj go tu,
halo.
Heale, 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 heale,
trzymaj go tu.
Nie.
heale.
Ja rzuciłem w niego heala, wrzuciłem w niego heala.
Ale wy jesteście... Już myślałem, że mnie zabijecie, bo miałem pół HP, no co jest?
Rzuciłem mu slownessa.
Ej, bijcie go, bijcie go.
Okej, nam też.
W sensie tutaj jest.
Nie!
Wyskakuje,
Uciekł, uciekł, uciekł!
No nie!
wyskoczył, wyskoczył.
O nie, muszę czas zobaczyć.
Ktoś nie ma slownessa może?
Minuta 50.
Rzuciłem drugiego.
Dawaj go.
Na smycz go wziąłem.
Na smycz, na smycz.
Szkielet! Ej, zabijcie szkieleta!
Szkielet.
Nie, nie, nie!
Zabijcie, zabijcie, zabijcie go.
Strzelaj mnie.
Sorry.
Nie!
No
Dobra, mam.
Dobra.
nie, ile to trwa? Ale to jest długie.
Nie daj!
Dobra, trzymajcie go, trzymajcie go!
Zamurujmy, zamurujmy!
Trzymajcie.
Trzymajcie go!
A, wyskoczył. Nie bij mnie.
Dobra.
O nie, Dexiego złapałem!
Biegnie, biegnie, biegnie. Na górę będzie chciał wejść raczej.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Prosto biegnie pomiędzy drzewami. Wchodzi na górę,
Nie, nie,
Dobra, widzę.
wchodzi na górę.
wchodzi, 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 wchodzi.
O nie, gdzie ja tą perłę wyjebałem?
Nie, ta...
Kurde, prawie!
Jest!
Nie!
Witam.
Nie! No co jest?
Przeżył?
Nie!
Chwilę, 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 szybko, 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 szybko.
Ja rzucam w niego, rzucam, rzucam, rzuciłem, dostał, dostał, dostał killem.
Nie, Kapi, Kapi zginął.
Nie, nie
Dobra,
Ile jeszcze?
zginął, nie zginął, nie zginął, ja biegnę za nim,
ale
Minut
biegnę za nim.
Kapi zginął, Kapi zginął, Kapi
50,
Sam
zginął.
minuta!
zginąłem! Wyjebałem się!
Spokojnie, nie jesteś.
Nie!
Chwila.
Nice.
Jest! Jest!
Nie!
Dobrze!
Fuck!
Zginął, zginął.
Parcia skończony.
O Boże!
Ile czasu, ile czasu? A ile czasu zostało, ile czasu zostało?
Minuta została, ale było close strasznie.
Tak blisko.
Dobra, gramy? Coś ten tylko?
Ej, no jeszcze nie zaczęliśmy, przecież jeszcze nie zaczęliśmy, no halo.
Zaczął, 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 zaczął!
Ja już nie mam...
<laughs> Ej, czekajcie. Może od razu na początku będę miał takiego farta.
A jakiego, że creeper?
Nie, nie, mnie uderz, mnie uderz.
Healujcie, healujcie.
Mnie uderz.
Dobra, siedzi.
Nie, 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 nie.
Dobra, dobra, dobra. Obudowywuję go.
Ty, Dranhis się wywalił.
Obelewa.
<laughs> Dobra.
Owce przeciwko mnie.
Ej, bo wystarczy, że Creeper i jesteśmy martwi.
Wystarczy znaleźć teraz jedną rzecz.
Czy on jest martwy?
Ja jestem idealnie przy nim.
Gdzie?
Wystarczy, że znajdę jedną rzecz.
Coś to mu rzucę potkę. Jak będzie koło creepera, to odpychajcie go łapką.
Dobra. <gasps> Dobra.
Wodę, wodę ma.
Ale łatwo.
Ma coś chyba.
Widział creepera, creepera chyba widział.
Ale łatwo.
Gdzie?
Dawaj.
Rzuciłem mu potkę.
Gdzie ja jestem?
Właśnie, jest! Jest!
Nie, nie, nie! Odpychajcie go z łapki!
Jest, jest!
No co jest?
Jest, przeżył, przeżył!
Bij mnie, bij, bij, bij.
Rzuciłem, rzucajcie healę, rzucajcie healę.
Bij, no bij! Kolejny, chodź tu!
Rzucaj healę!
No wybuchnij przy
Nie!
Dobrze, one na mnie!
mnie! No wybuchnij!
Nie, nie!
Nie!
No dawaj, buchaj!
Nie, nie, on na mnie!
Szybciej!
Nie, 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 nie. Uważajcie, uważajcie, uważajcie!
No, no
On na mnie!
Jest
dawaj!
Złany.
za kapim, ja
No nie!
Nice, nice, nice!
pierdzielę!
Ja pierdzielę!
Jeszcze te zombie, zombie jeszcze. Nice. I został tylko szkielet w sumie. Już dzień idzie.
Ej, lawa, żeby lawa pulki nie było.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, nie, to nie jest taktyka, to nie jest taktyka.
Dobrze, dobrze,
Mam go, mam go!
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, ciągaj, ciągaj, przyciągaj go, przyciągaj go.
dawaj, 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 przyciągnij go, przyciągnij go. Dawaj psa. Dobrze.
Dobrze. I teraz
O
Mam go.
kolejny raz, kolejny raz, kolejny raz
nie.
Pozor.
na lewędeczkę.
O nie, myślałem.
Let's go.
Dobra, nie widzi tego, nie widzi tego, nie widzi tego!
Zaryzykować? Dobra.
Po lewo był portal.
Dobra.
Nie, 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 nie!
To jest ten mob spawner!
Spawner, spawner! O nie,
No słuchaj.
Nie da się go zniszczyć.
zamurujcie, zamurujcie, zamurujcie! Nie!
Nie!
O nie!
Zeskoczył, zeskoczył!
Ej, lecz go!
Potki na heala mu dawać, ja nie mam...
Zeskoczył, heala, heala, heala!
Nie! Dobra, tu musi coś być, to jest one way trip,
Już ma HP, ma HP.
Lecz go!
naprawdę.
Lecz go!
Tu nic nie może być, tutaj nic nie może być, Sagi.
Dobra.
Dobra, trzymamy go.
Jest moich pajęczynek, jest moich pajęczynek.
Musi, tu coś będzie, tu coś będzie, tu coś będzie, tu coś będzie.
Jest moich pajęczynek.
Dobra, dobrze, trzymajcie go.
Trzymamy go, nie ma co.
Ma ktoś jeszcze pajęczyny? Bo ja nie mam.
No nie.
Ja też nie mam, skończyły mi się.
Ja mam jedną, ja mam jedną, ja mam jedną.
Teraz, spokojnie.
Dobra.
Jak chcecie, to masz.
Wait, wait, wait.
Nie, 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 nie.
Nie, on podniósł, podniósł.
O nie.
Dobra, ma spadł.
Nice.
Dobrze, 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 dobrze. A ja też dostałem.
Tylko...
Nie, dał mi pajęczynę.
Dobrze!
Nice.
Chyba już
Gdzie wy?
Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie może.
nie mam czym go blokować w ogóle.
Przepalam
Jest!
Dobrze.
żelazo.
Dobrze.
Przepalam żelazo, przepalam.
Szybko!
Wyszedł, wyszedł. Szkielet, szkielet.
Nie, nie, nie. Potki, potki dawać.
Wiesz, szkieleta.
O! Jest!
Nie.
Creeper, creeper.
Buchnij!
Creeper, creeper, creeper.
Buchnij! Nie!
Jest!
Dobra, muszę zjeść.
Ej, ja ginę, ja ginę. Nie, ile tu jest szkieletów?
O nie, no to nie ma sensu. Muszę... Dobra. Dobra.
Nie, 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 nie.
Gdzie on jest?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Goń go, goń! Kurwa, kurde.
No nie, ej, tu nic nie ma naprawdę.
Nie.
Jest taka lipa.
Lawa tu jest!
Ej, no nie
Żartowałem.
Gdzie jest lawa?
mów.
No już nie ma.
Jest! Dawaj!
Dawaj go!
Dawaj! No buchnie! Ej, czemu on nie bucha? No...
Dobrze.
Żyj!
Dobra, leczcie go, leczcie go, leczcie.
Kolejny, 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 kolejny!
Jest kolejny, jest kolejny.
Buchnij! Buchnij! No dlaczego nie?
Słuchajcie, creepera! Dobrze!
Dobrze.
Poświęciłem się, poświęciłem się.
Dobrze, dobrze.
Patrzcie! Tak!
Nie, nie, nie! Ma miecz, ma miecz!
Miecz ma!
Zabił mnie!
Miecz, miecz ma!
Szybko! Lawę!
On teraz będzie was zabijał, oh shit.
Nie, gonię go, gonię go, gonię!
Minuta!
Leczę go. Dobra, uleczyłem.
Jest!
Nie, zginąłem, zginąłem, zginąłem.
Jest! Jest!
Nie!
Dobra.
Nie!
Uda wam się, uda wam się.
Jest!
Jaj.
Nie, okej.
Jezu!
Nie
A w ogóle tam były
Ale
błagam!
diamenty, by the way, przy tej lawie.
dobrze! Tylko ja nie wiem, w którą stronę
Dream.
Domo.
mam uciekać na tym biomie. To jest takie ciężkie.
On zaraz wbije do tego cave'a i tyle z tego będzie, nie?
Nie.
Pewnie to.
Cave na start jest strasznie słabą opcją, bo ja nie wiem, co tam spotkam, no nie?
Nie. Nie.
Ale on może iść do cave'a.
Dobra, robię.
Ej, no nie, mnie też tu wypchaliście.
Dobra.
<laughs> Let's go.
O nie.
O tak.
Dobra, jest, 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 jest.
Dawaj,
Ej, bo mnie...
Ej, cofnął, cofnął, cofnął.
kobłęby, kobłęby!
Co?
Nie, muszę stąd wyjść, muszę stąd wyjść.
Szybko, szybko.
Odejdź.
Kobłębujcie go, kobłęb.
Odejdź.
Kobłęby, kobłęby.
No nie, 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 nie.
Ale
Woda,
Weź to wodę,
speedrun.
woda, wodę zabierz!
weź to wodę, weź to wodę.
O nie. O nie.
Szybko, szybko, szybko.
Dobra, mamy go, mamy go, mamy go.
O, dobra.
Oj, yeah.
Oj, oj, no to sagi.
To będzie ciężkie.
Oj, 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 oj.
No, tutaj musisz logicznego myślenia, Sagi, użyć.
Tak?
Ciężko, ciężko.
Ej, ej, bo on wychodzi. On wyszedł.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Ale i tak nie przebiegnie, nie przebiegnie.
Dobra.
Jak to nie przebiegnie?
O nie.
Przebieg? A dobra, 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 żartowałem.
No przebieg, przebieg.
Kto go wypuścił?
O nie, udało się, dobra.
Mam go na wędce.
Nie masz mnie na wędce.
<laughs> Dobra.
Ale baita zawalił.
Co ja robię, kurwa?
O nie. Dobra, ile czasu? O, 4 minuty jeszcze. Dobra,
Dajcie mu slowa.
A nie wszedł, nie wszedł, nie wszedł.
nie będę się pakować.
Wchodzi.
Dobrze, Dranhis.
Spróbuj go śmiesznie na wędkę, czy nie masz na slocie?
Nie dostał.
Nie mam na slocie, już sobie zmieniłem. Już mam.
Okej, okej.
Coś tu na pewno musi być ciekawego.
Nie będzie nic.
Ej, nie umiem trafić.
No kurde.
Złapcie go, proszę. Oła.
Dobra, dobra, ryzykuję. Ryzykuję.
Złapcie go.
Wchodzi, wchodzi do cave'a, wchodzi do cave'a.
Potki, potki już rzucać.
No pamiętajcie, potki, poteczki.
Ale cave.
Tutaj jest chyba...
Zamurował. To dobrze, dobrze, niech zniszczy, niech zniszczy.
Nie!
Tak!
<laughs> Dawaj, zamuruj go!
Gdzie on poszedł? Tutaj jest, tutaj jest.
Nie, tam nie ma nic, tam nie ma nic.
On tu kopie, on się wykopie, on się wykopie, bez kitu. Ej, guys, nie bijmy się, nie bijmy się między sobą.
Ech.
Jest!
Bo
Dobra!
Rozwalicie, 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 możecie wyjść teraz. Slajma tam, slajma postaw.
Teraz, teraz, teraz.
Jest, zniszczy się, zniszczy się.
O nie!
Goń, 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 goń.
I tutaj.
Odejdź. To za mało damage'u robi. Dobra, okej, mam pomysł. O nie.
Dobrze, przyciągnij go. Nie.
Tak, tak,
No nie!
O, dobrze.
tak, tak, mam.
Dobra, proszę, błagam.
Musiałem sobie potkę heala rzucić.
Może ten. Będzie zaskakiwał.
Błagam! O nie.
Ej,
O
Ale mało dostał.
uleczyć go trzeba.
nie. Ej, tu nic nie ma na tym biomie, żadnej górki większej, niczego.
No niestety.
Boże, muszę zjeść.
Oj, oj.
Czemu jesz? Po co jesz?
Ej, dobra, dobra. Tam, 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 tam.
Dawaj.
A ten też jest OP.
O nie.
Tak!
No nie!
Tak, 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 tak.
Let's go.
Zabiję cię, zabiję cię, no nie!
Dobrze, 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 dobrze,
Dobrze, dobrze.
O
dobrze, dobrze.
Tryhard, tryhardzik, tryhardzik,
nie.
O, ale zobaczcie.
tryhardzik,
On się będzie w
Ale
tryhardzik.
dół, on będzie w dół, on będzie w dół.
speedrun! Wychodzi, wychodzi, wychodzi!
Nie, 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 nie!
Jest!
Wyszedł,
Nie, wyszedł.
Ale boby!
wyszedł, wyszedł!
Dobra. Proszę, nie, odejdź. Nie, ona też jest za mała, no.
Górę widzi.
Jest, maslowa, maslowa, maslowa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Za mało czasu. Dobra, dobra.
Czemu taką poteczkę?
Musi się udać.
Ja nie mam gąbek.
Ja mam, ale ten.
Zacznę się topić.
Bo on płynie przed siebie cały czas.
Ej, co jest?
Perełkę, perełkę, perełkę ktoś, perełkę ktoś, szybko.
Brzegiem, brzegiem.
Chociaż w sumie to jest wolna śmierć, ale...
Topię się.
Guys, guys.
Ej, rzecz coś.
Fuck.
Dobra.
Topi się, topi się, topi się, potki, potki, potki.
Poteczkę, poteczkę.
Kurde, nie!
Dobra.
Dawaj, dawaj, stawiaj, stawiaj, stawiaj ktoś.
Ja już nie mam tych, już nie mam tych.
No nie!
Nie!
Jest,
No nie!
Jest!
Rzuciłem mu potkę, rzuciłem mu potkę.
dobrze, dobrze.
Nie! No kurde, wypuść mnie stąd, proszę cię.
Dobrze, dobrze.
Wyszedł, wyszedł.
Tak, o, dobrze, dobrze.
Dobra, jest inny biom.
Ej, bo noc się robi, noc się robi.
Ja już nie mam HP, nie mam HP.
Dobra, dawać, dawać, dawać.
Ile jeszcze minut?
50 sekund, nie!
Tutaj padła.
Ja nic nie mam już.
Da się zrobić, da się zrobić.
Dobra, drzewa, błagam.
I te mi się skończyły.
Nie. O nie!
Musi być lawa pulka, naprawdę.
Nie będzie.
RNG, proszę. Musi być.
Nie. Nie.
Musi coś tu być. Ile?
Nie, nie, nie ma szans, nie ma szans, ziomek.
30. Odejdź.
On ma już fula.
Odejdź. 20.
Dobrze, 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 dobrze.
Oszczędzajcie potki,
Rzuciłem potkę mu na czoło.
No
oszczędzajcie
Dobrze,
nie.
potki.
dobrze, dobrze.
Jest creeper!
Dawaj.
Jest!
Nie, nie, nie!
Jest!
Nie!
Wybuchnij!
Nie!
Wybuchnij!
Go!
Nie!
Nie! Jest! Jest!
Masz itemy?
No ktoś ma, ktoś ma.
Dobrze.
Ja mam jego itemy, ja mam jego itemy.
Dawaj! No nie! No nie!
O Jezu!
A!
Tak!
Jest!
Boże!
Let's go!
Dobrze, let's go.
Czyli jest 2-1.
S. A już liczy się czas, tak?
Nie, jeszcze się nie liczy.
A to dlaczego zużyliśmy jeszcze pajęczyny, Sagi?
Czekaj, to rozwalę.
Wytłumacz to.
Ucieka!
Ucieka!
O!
Dobra, <laughs> damage od razu. Zawsze się przyda.
Ej, tu jest jakaś dżungla w ogóle.
Spokojnie,
Lecz go,
O nie.
spokojnie.
lecz go, lecz go.
Ale ciężko z tymi bambusami, co jest?
Nie.
O.
Jezu, jakie bambusy.
Ej, a gdyby tak...
Trzeba go w kobłęby, trzeba go w kobłęby złapać.
Super bambus.
Wchodzi, wchodzi!
<laughs> Ale potka.
Wylejcie wodę na dole, po prostu wodę na dole.
Kurwa.
Odejdź.
Wlałem tu wodę.
Odejdź.
Zrzućcie go teraz, jak jest woda.
<laughs>
Gdzie on jest? Zaskoczył, czy nie?
Na
Skacze, skacze.
Nie, nie trafiłem w piksel.
górze jest, na drzewie.
Skoczył prosto w wodę.
Woda,
Nie trafiłem w piksel, co jest?
To walnął mi slow potion.
Świnie, odejdź. Kolejne drzewo, dobra. Odejdź.
daj wodę ktoś, wylej ktoś wodę.
Odejdź.
Jaka małpa z niego jest.
Kurde.
No serio, kolejny?
A.
Jest! Wylałem idealnie.
Boże, ej, tak blisko.
Nice.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Biegnie,
Biegnie, biegnie.
Ucieka, ucieka.
biegnie, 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 za nami biegnie.
Ej, panda.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Idzie na kolejne drzewo chyba.
Przywal mi. Bij mnie, bij mnie, bij mnie, bij mnie, bij mnie.
Zostaw ją.
No bij mnie.
Zostaw pandę!
Panda, bij. Ej, nie, bo wy mnie w kobłęby zrobiliście.
Jaką pandę? Nie.
Odejdź. Odejdź. Panda.
Nie rozlewaj!
Nie no, kto
Nie!
Nie!
rozlał wodę?
Jest.
Co?
Wlał wodę.
<laughs> Impostorzy!
Troluję, dobra.
Trollowo właśnie.
No, bez kitu. Minecraft Manhunt, ale jest impostor.
Świnki.
<laughs>
Bez kitu, dobry pomysł.
Dobra. Okej, okej, okej.
Co tu się dzieje?
No, nie mam go na smyczy.
No nie!
Dawaj.
Zablokowałem go, nie mógł zeskoczyć przez to.
Shit!
Dobrze. A! To ja.
Ej, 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 a to?
<laughs> Sorry. Gdzie on biegnie?
Co jest?
<gasps> Świątynia.
Nie, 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 nie.
Wow, świątynia.
A w tej świątyni nic nie ma, nie ma tych
Nie!
Ale to...
strzał.
Nie, nie, jest, jest, jest bardzo dużo rzeczy.
Nie biegnij, nie biegnij.
Niech tam wbiegnie. <laughs>
Tam się wejść nie da.
Co jest?
Gdzie on jest?
On obiega dookoła, on biega dookoła.
Dobrze. On nie wie, gdzie jest wejście, on nie wie, gdzie jest wejście.
Tak i tam nie ma wejścia.
O, ja mu skoczył.
Nie!
Uważajcie, on skoczył!
Shit,
Heal, heal, heal.
Gońcie go, gońcie go, gońcie go.
shit, shit,
O, maloła, maloła.
Dajcie mu heala.
shit.
Potkę, potkę, potkę trzeba.
Nie, odejdź od potek, odejdź od potek.
Potkę, potkę.
Szybko, chociaż jedna potka.
No nie!
O, dobra. Rzuciłem w niego.
Nie!
Jest, nice.
Fuck!
Nice.
Jeszcze jedno mi tak by się przydało, bo oni dodał sobie...
Ja pierdzielę.
Ja jestem obok niego.
Muszę sprawdzić czas.
Ile tych bambusów tu?
Nice.
2 minuty 40.
Nie trafiłem w niego.
O nie. No nie.
Ja też nie trafiłem.
Ile tych bambusów?
O, nie mogę biec.
Jest, dostał. Dostał, dostał.
Kurde.
Dobra. Tu musi być jakaś górka, lawa, cokolwiek, przecież to jest dżungla.
Zamuruj go, zamuruj go,
No dobra,
No nie.
zamuruj go, zamuruj go,
zamurujemy, murujemy, murujemy.
Plecy, plecy mu zróbcie!
zamuruj go, muruj, muruj.
Zjem sobie.
Wszyscy murujmy go wszystkim, co mamy.
Odejdź.
Ej, weźcie do jednego boksa!
Wszystko, co mamy.
Nie, nie, wyszedł,
Nie!
Wyskoczył, wyskoczył!
wyszedł.
Wyczaił.
Fuck.
On trochę sobie zadał damage, z jakieś 3 serca.
Ile? Minuta 50.
Nie dasz rady.
Nie masz szans, Sagi.
Musi tu coś być. No proszę, nie może tak być.
Potka.
No dwie pierwsze rundy takie ładne. Ej, ej. Zdążę.
Co?
Zobaczył coś, ale nie wiem co.
Co tam jest?
Może jakaś perełka ktoś?
Ja mam.
Odejdź.
Ostatnia perła. Poszła, ostatnia perła.
Ja nie mam jedzenia, muszę zjeść. Ja mam jeszcze
Gdzie on?
Gdzie z tą wodą?
4, ja mogę komuś dać, jak ktoś chce.
Dex, weź go złów.
Dobra, bez kitu.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Zapomniałem o tym. Nie, nie, nie!
Zobaczył creepera!
O nie!
Co?
Nie!
Jest!
Dobra, wezmę to.
Poświęciłem się.
Żyje!
Podwójny sacrifice. Brawo, Dex.
Gdzie on jest? Gdzie on?
Oczywiście.
Ucieka.
Odbieg, odbieg, ale on miecz chyba
Tam jest, tam jest!
Ucieka.
podniósł.
Nie wiem.
Dobra.
Walić to.
Ile jeszcze czasu?
Nie. Dobra, tak.
Nie!
Zginął, zginął.
Dobrze.
GG!
Nie.
Ale łatwo.
GG.
Jezu.
Łatwo, ta.
Ale to było piękne.